Ludzie kupują od ludzi. Twoja twarz w stories, twoje poczucie humoru, twoje wartości, to wszystko buduje zaufanie. Dziś powiem Ci brutalną prawdę o konkurencji w tym zawodzie. Wielu klientów często woli nowe, początkujące wirtualne asystentki niż te doświadczone. Bycie wirtualną asystentką z małego miasta może być Twoją przewagą. Cześć, tu Madzia z Social Managerek, mentorka wirtualnych asystentek. Dzisiejszy odcinek zacznę od wiadomości, którą dostałam ostatnio od jednej z moich obserwatorek. Magda, czy nie jest już za późno na zostanie wirtualną asystentką? Wszędzie widzę pełno wirtualnych asystentek i ja też chciałam spróbować tej drogi, ale chyba teraz bardzo trudno jest się wybić w tym zawodzie. I wiesz co? Takie wiadomości dostaję prawie codziennie. Dosłownie. Dlatego dziś powiem Ci brutalną prawdę o konkurencji w tym zawodzie. Spoiler, to nie jest tak, jak myślisz. Jeśli kiedykolwiek zastanawiałaś się, czy jeszcze jest sens, żeby wchodzić w tę branżę, to zostań ze mną dzisiaj do końca, bo to, co Ci dzisiaj powiem, może kompletnie zmienić Twoje myślenie o tym rynku. Ale zanim zaczniemy, jeśli jeszcze mnie nie obserwujesz, to koniecznie zasubskrybuj ten profil i kliknij ten dzwoneczek obok, dzięki temu nie przegapisz żadnego nowego odcinka, a ja szykuję dla Ciebie naprawdę super treści. Okej, dziewczyny, zaczynamy od mitu numer 1. Rynek jest nasycony. Skąd się w ogóle bierze to przekonanie? No bo przecież wchodzisz na Instagram i widzisz setki profili wirtualnych asystentek. Wchodzisz na grupę na Facebooku i ktoś pyta o wirtualną asystentkę i już jest 100 komentarzy w stylu napisałam na priv. Wszędzie są reklamy kursów dla WA. Dziewczyny ciągle piszą, że zaczynają w tej branży. No i ty myślisz sobie, o kurczę, wszystkie już to robią, nie ma dla mnie tutaj miejsca. Ale czy naprawdę tak jest? Wyobraź sobie taką sytuację. Idziesz ulicą swojego miasta i co kilkaset metrów mijasz jakieś biuro księgowe. Księgowość Anny Nowak, Biuro Podatkowe Jan Kowalski, e-Księgowi 24. I czy kiedykolwiek pomyślałaś sobie, o nie, za dużo tutaj jest księgowych, rynek jest nasycony? No właśnie, nie myślisz tak, bo wiesz, że księgowa jest w każdej firmie niezbędna, no i ciągle powstają nowe firmy. Każda firma potrzebuje księgowej, każda chce kogoś zaufanego, kogoś, kto zrozumie jej specyfikę. I z wirtualnymi asystentkami jest dokładnie tak samo. Choć jeszcze nie jesteśmy tak popularne jak księgowe w każdym mieście, to myślę, że w perspektywie kilku lat nasza pomoc będzie niezbędna, a zawód wirtualnej asystentki będzie znany niemal każdemu przedsiębiorcy. Czy wiesz, ile firm powstaje w Polsce każdego roku? Tysiące. W samym 2024 roku powstało ich prawie 300 tysięcy.
A ile z nich ma profesjonalną wirtualną asystentkę? Jest to naprawdę niewielki procent. I oczywiście z tych 300 tysięcy część firm się zamknie, ale biorąc pod uwagę to, że co roku powstaje tak dużo działalności, zobacz, jaki jest potencjał naszego rynku pracy. Większość właścicieli jednoosobowych działalności gospodarczych robi wszystko samodzielnie. Grafiki, newslettery, obsługę klienta i analizę konkurencji. Dosłownie wszystko samodzielnie. Jednak gdy spróbują delegowania i zobaczą, jak wiele niesie ono korzyści, no to chcą zlecać kolejne zadania, bo w tym czasie mogą zarabiać więcej. Pomyśl też o tym w ten sposób. Gdy twoja koleżanka zakłada jakiś salon beauty, powiedzmy, że na przykład robi rzęsy albo paznokcie, no to ma ograniczone pole manewru do tylko lokalnego rynku. Ciebie to w ogóle nie dotyczy, bo ty możesz pracować z klientami z całej Polski, a nawet całego świata, bo na przykład moje dwie pierwsze klientki były z Wielkiej Brytanii i współpracowałyśmy bardzo długo. A teraz prawda, której nikt ci nie powie. Na Instagramie jest dużo profili wirtualnych asystentek, ale spójrz na nie uważnie. Ile z nich publikuje regularnie? Ile pokazuje konkretne realizacje? Ile ma prawdziwe opinie od klientów? A ile rzeczywiście pracuje, a nie tylko udaje wirtualne asystentki? Ja obserwuję tę branżę naprawdę od lat i mogę Ci dzisiaj szczerze powiedzieć, że różnica między ilością profili a ilością profesjonalnie działających WA to jest ogromna różnica, bo większość tych profili to dziewczyny, które zrobiły kursy, założyły profile i tyle, albo osoby, które przez 3 miesiące pisały priv pod postami i po prostu się poddały, bo im nie wyszło, lub wirtualne asystentki, które miały jednego klienta przez 2 tygodnie i już myślą, że to nie dla nich, że się do tego nie nadają. Są też takie dziewczyny, które już mają full klientów i nie poświęcają czasu na prowadzenie profilu, bo po prostu wolą zarobić tu i teraz i nie myślą strategicznie przyszłościowo. A prawdziwa konkurencja jest dużo, dużo mniejsza niż myślisz. Szczególnie jeśli zestawimy ze sobą liczbę wirtualnych asystentek i liczbę przedsiębiorców. Uwierz mi, jest nas dużo mniej niż rynek tego potrzebuje i będzie potrzebował w niedalekiej przyszłości. A teraz powiem Ci coś jeszcze. W tym roku trendy grają na korzyść nowych WA. Po pierwsze, digitalizacja małych firm. Pandemia pokazała wszystkim, że trzeba być online. Ale wiesz co? Większość małych firm wciąż się z tym męczy. Właściciele kwiaciarni umieją robić przepiękne bukiety, ale nie potrafią stworzyć spójnych postów na Instagram i szukają kogoś, kto im w tym pomoże.
Po drugie, bardzo duży wzrost e-commerce. Coraz więcej osób działających w sieci chce sprzedawać po prostu coś online. Być może jest to handmade, kursy, konsultacje, vouchery, produkty cyfrowe. Naprawdę mamy tutaj multum możliwości i wszystkie te osoby potrzebują pomocy z obsługą sklepu, newsletterem, social mediami, obsługą klienta. Po trzecie, potrzeba specjalizacji. Mało kto szuka takiej dziewczyny, która będzie do wszystkiego. Klientki chcą ekspertki w swojej dziedzinie, czyli chcą takiej wirtualnej asystentki, która zrozumie specyfikę branży beauty, WA, która zna się na kursach online lub taka, która ogarnie newsletter i automatyzację. I właśnie tutaj jest Twoja szansa, bo jeśli zaczynasz dopiero teraz, to możesz od razu wybrać swoją specjalizację. I nie zrozum mnie źle, bo nie musisz być WA do wszystkiego. Spoiler, <laughs> jak gdy zaczynałam, to właśnie taką byłam i robiłam dla klientów wszystko, ale szybko się przekonałam, że im bardziej się rozpraszam na różne zadania, tym trudniej jest mi trafić do klienta, ponieważ nie komunikuję dobrze tego, co dokładnie robię i w jaki sposób mogę rozwiązać problem mojego klienta. Po prostu było mi trudniej do tych moich idealnych klientów dotrzeć. Ale teraz powiem Ci coś, co może Cię zaskoczyć. Wielu klientów często woli nowe, początkujące wirtualne asystentki niż te doświadczone. No i dlaczego się tak dzieje? Po pierwsze, jest to świeże spojrzenie, bo nowa wirtualna asystentka nie ma jeszcze wyrobionych swoich nawyków. Nie ma tak zwanego tak się robi, tylko przychodzi z nowymi pomysłami, z nową energią i z chęcią udowodnienia swojej wartości. Po drugie, jest to dostępność. Doświadczone wirtualne asystentki często mają już kalendarze wypełnione na miesiąc, a biznes potrzebuje pomocy tu i teraz, a nie za pół roku, więc klienci chętnie decydują się na współpracę z takimi dziewczynami, z którym będą mogły po prostu działać na bieżąco, którym będą mogły zlecać zadania z dnia na dzień. Po trzecie, jest to motywacja. Nowa wirtualna asystentka jest głodna sukcesu. Ona będzie super zaangażowana, żeby zbudować swoją reputację. I doświadczona może już być po prostu troszkę zmęczona, troszkę wypalona, bo niestety nie zadbała o swój work-life balance. Po czwarte i po piąte jest to cena. I nie ukrywajmy, bo na początku Twoja stawka po prostu będzie niższa. Dla małych firm może być to naprawdę decydujące. Jedna z moich ostatnich kursantek dostała klienta, który wprost powiedział: szukam kogoś nowego, bo chcę, żeby wirtualna asystentka rosła razem z moją firmą, żeby razem ze mną się uczyła i rozwijała.
Okej, ale jak konkretnie się przebić, żeby do tych klientów dotrzeć? Pierwsza zasada to specjalizacja zamiast bycia WA do wszystkiego. O tym już sobie przed chwilą powiedzieliśmy. Zamiast robię grafiki, robię teksty, newslettery, social media i jeszcze mogę posprzątać Ci komputer, powiedz swojemu klientowi, pomagam dietetykom online budować społeczność na Instagramie. Widzisz teraz różnicę? W pierwszym przypadku klient myśli, aha, to jest kolejna wirtualna asystentka do wszystkiego. A w drugim, okej, to jest dokładnie to, czego szukam. Ta dziewczyna może mi pomóc. I druga zasada, pokaż proces, nie tylko efekt. Nie mów, zrobię Ci piękne grafiki. Powiedz, przeprowadzę analizę Twojej grupy docelowej, stworzę spójną paletę kolorów i czcionek, a następnie będę publikowała 5 postów tygodniowo zgodnie z harmonogramem, który razem ustalimy. Brzmi profesjonalnie, prawda? I trzecia zasada jest to szybkość reakcji. Jeśli ktoś napisze do Ciebie z pytaniem, odpowiedz w ciągu 24 godzin. Jeszcze lepiej, jeśli odpowiesz w ciągu kilku najbliższych godzin, więc na początku naprawdę warto czuwać na swoich social mediach, na swoim mailu, żeby sprawdzić, czy ktoś Ci odpowiedział, bo właśnie to będzie Cię wyróżniało na tle 90% konkurencji. Większość moich pierwszych współprac, kiedy zaczynałam swoje działania jako wirtualna asystentka, została nawiązana właśnie dlatego, że jako pierwsza odpisywałam i byłam też gotowa na spotkanie z klientem od razu, tu i teraz. Czwarta zasada mówi o tym, żebyś pokazywała swoją osobowość. Ludzie kupują od ludzi. Twoja twarz w stories, twoje poczucie humoru, twoje wartości, to wszystko buduje zaufanie. Więc po prostu nie bój się być sobą, nie bój się być taka, jaką jesteś na co dzień, dla swojej rodziny, dla swoich znajomych, dla osób, które znają cię z najbliższego otoczenia. I teraz jeszcze coś, czego pewnie nie słyszałaś. Bycie wirtualną asystentką z małego miasta może być Twoją przewagą. I dlaczego tak się dzieje? No po pierwsze, taki oczywisty fakt, masz dużo mniej konkurencji. W Warszawie może być na przykład 100 wirtualnych asystentek, a w Twoim mieście 5, a może być tak, że będziesz Ty tylko jedyna. Na przykład w okolicy, w której ja mieszkam, nie ma żadnej innej wirtualnej asystentki, jestem tylko ja. U Ciebie może być zdecydowanie podobnie, ze względu na to, że właśnie nasz zawód nie jest jeszcze tak bardzo popularny. Po drugie, lokalne firmy, dentysta, salon kosmetyczny, hotel, restauracja, oni potrzebują pomocy online, ale wolą mieć kogoś swojego, kogoś, z kim mogą się spotkać na żywo, z kim mogą porozmawiać, kto może przyjechać do ich siedziby i pomóc im też czasami na żywo, na przykład nagrać jakiś materiał promocyjny.
Po trzecie, są to niskie koszty życia. Możesz oferować konkurencyjne ceny i nadal dobrze zarabiać, bo masz niższe koszty po prostu utrzymania. I po czwarte, jest to sieć kontaktów. W małym mieście wszyscy się znają, więc jeden zadowolony klient poleci cię trzem kolejnym, którzy też mogą stać się twoimi klientami. Więc jeśli jesteś z małego miasta, to nie traktuj tego jako swoje ograniczenie. Traktuj to jako swoją przewagę, mów o tym, czym się zajmujesz, w jaki sposób pomagasz klientom, żeby móc nawiązywać nowe relacje biznesowe. Opowiem Ci też o kilku moich kursantkach, które zaczynały, gdy właśnie było już za późno. Pierwsza historia dotyczy dziewczyny z małego miasta na Podlasiu. Pamiętam, gdy mówiła mi: Magda, tutaj w ogóle nie ma biznesów, które potrzebują wirtualnych asystentek, a już po pół roku miała 4 stałych klientów. Była to lokalna kawiarnia, salon fryzjerski, biuro nieruchomości i kancelaria prawna. I uwierz mi, wszyscy byli z jej miasta i właśnie potrzebowali jej pomocy. Druga historia. Kursantka po 40, która wracała na rynek pracy po przerwie na dzieci. Uważała, że jest za stara, że młodsze dziewczyny są lepsze, że zdecydowanie lepiej sobie od niej poradzą, a dzisiaj specjalizuje się w newsletterach dla firm rodzinnych i ma więcej zleceń niż może przyjąć, więc oddaje koleżankom po fachu, oddaje innym wirtualnym asystentkom klientów, którzy do niej teraz przychodzą. No i dlaczego się tak dzieje? Bo przedsiębiorcy w jej wieku ufają jej bardziej niż dwudziestolatce, która nie ma jeszcze takiego doświadczenia życiowego, które też jest bardzo ważne. I trzecia historia, o której chciałam Ci powiedzieć, dotyczy jednej z moich kursantek, która długo, bardzo długo pracowała na etacie w budżetówce. Była świetnie zorganizowana, robiła zadania za 3 osoby, ale nikt tego nie doceniał. Czuła się po prostu na co dzień niedoceniana, czuła, że jej praca nie jest darzona takim szacunkiem, jakim powinna być. I codziennie słyszała, że jest niezastąpiona, no ale wiadomo, że były to tylko słowa, a podwyżki jak nie było, tak nie było. W końcu powiedziała dość i z dnia na dzień rzuciła pracę. Tam już nie było tłumaczenia, po prostu rzuciła po latach wypowiedzenie. I po udziale w moim wyzwaniu dla wirtualnych asystentek zaczęła szykować swoją ofertę. Ale nie zdążyła zbudować portfolio, bo odezwała się do niej znajoma znajomej, która potrzebowała kogoś do pomocy w ogarnięciu maila i kalendarza codziennego małej firmy. Zgodziła się tak na próbę, żeby przetestować, czy to w ogóle się sprawdzi, czy to będzie miało rację bytu i czy się tam odnajdzie. A po tygodniu współpracy dostała wiadomość. Jestem zachwycona, nie wierzyłam, że można w tak krótkim czasie tak bardzo usprawnić funkcjonowanie mojej firmy. I wiesz, co jest w tym wszystkim najlepsze? Że wystarczyła dosłownie opinia jednej osoby i dosłownie po miesiącu miała już 2 kolejnych klientów. Dalej bez wypasionego portfolio, bez własnej strony internetowej i bez swoich social mediów. Zadziałało polecenie i prosta rozmowa o tym, co potrafi.
I to jest bardzo częsty scenariusz. Pierwszego klienta łapiemy szybciej niż uporządkujemy własne materiały, a kluczem okazuje się nie tylko portfolio, choć jest ono bardzo ważne, ale konkret i dobre nastawienie. Te dziewczyny nie miały jakiejś supermocy, po prostu zaczęły działać zamiast martwić się konkurencją. Zapytasz zatem, od czego ja mam zacząć? Po pierwsze, wybierz swoją niszę. Wiem, że na początku jest to trudne, ale testuj, co sprawia Ci najwięcej radości i po prostu na tej podstawie wybierz. Stwórz swoje 3 przykładowe realizacje. Nie musisz mieć tutaj klientów. Możesz wykreować przykładowego klienta i pokazać, jak wyglądałaby współpraca z nim, gdyby był prawdziwą osobą. Kolejno znajdź 20 twórców albo 20 firm z Twojej niszy, takim, którym możesz po prostu przydać się, którym możesz pomóc. Możesz ich szukać na LinkedIn, na Google, na Instagramie, na Facebooku, oni są naprawdę wszędzie. Napisz do nich spersonalizowaną wiadomość. Nie taką w stylu cześć, jestem wirtualną asystentką, ale na przykład taką. Widzę, że prowadzisz salon kosmetyczny. Zauważyłam, że na Instagramie publikujesz nieregularnie. Mogę Ci pomóc stworzyć plan na posty do przodu, by publikacje pojawiały się nawet wtedy, gdy jesteś bardzo zajęta i dodatkowo przyciągały nowych klientów. Jeśli jesteś zainteresowana tym, jak mogę Ci pomóc, to daj znać, chętnie opowiem Ci więcej. I bądź w tym wszystkim cierpliwa i konsekwentna, bo z 20 wiadomości dostaniesz może z 3 odpowiedzi. Z 3 odpowiedzi może będzie jeden klient, ale właśnie ten jeden klient może polecić Cię dalej. I na koniec obalmy jeszcze kilka mitów. Pierwszy mit mówi o tym, że muszę znać wszystkie programy, żeby zacząć działać. I prawda jest taka, że na start wystarczy dobrze znać 3-4 narzędzia i one będą w zupełności wystarczające, żeby zdobyć klienta i zacząć na tym zarabiać. Więc nie musisz znać na początek wszystkiego. Mit numer 2 mówi o tym, że muszę mieć 1000 followersów. Klient tak naprawdę płaci za rozwiązanie problemu, a nie za Twoich followersów. I wiele świetnie działających wirtualnych asystentek ma na swoim Instagramie 200 obserwujących. I jest to fakt niezaprzeczalny, bo widzę moje kursantki, które działają już od 2, od 3 lat i naprawdę mają one czasami po kilkadziesiąt followersów na Instagramie, czasami po kilkaset, a mimo to mają kalendarz wypełniony po brzegi i mają stałe współpracę, bo jedni klienci polecają ich kolejnym i po prostu tak to się wszystko kręci do przodu.
Mit numer 3. Muszę jeszcze tyle ogarnąć, żeby w ogóle zacząć działać. I to też nie jest prawda, bo prawda jest taka, że musisz być odpowiednia dla Twojego klienta. To Twoje podejście i zaangażowanie będzie na samym początku nadrabiało ewentualne braki w umiejętnościach. A dla klienta liczy się nie tylko umiejętność wykonywania zadań, ale też to, czy macie wspólny vibe. Pewnie niejednokrotnie też się spotkałaś z takim przekonaniem, że liczy się ta energia, że liczy się to, jak będzie Wam się działało i to na samym początku jest naprawdę bardzo kluczowe. Nie ma co się dziwić, bo tak naprawdę działasz z klientem, który oddaje w Twoje ręce, powierza Ci swój biznes. Dlatego dla niego naprawdę będzie bardzo ważne to, czy wzajemnie się po prostu czujecie, czy dobrze Wam się będzie razem działało. Mit numer 4. Młodsze dziewczyny lepiej ogarniają technologię, bo urodziły się z telefonem w ręku. A pamiętasz, że doświadczenie życiowe to też jest wielki atut? Jest to coś, czego nie da się wykluczyć i tak jak Ci mówiłam już we wcześniejszych momentach tego odcinka, klienci też bardzo zwracają uwagę na to doświadczenie i na to, co Ty już w życiu przerobiłaś, czego się nauczyłaś, czego doświadczyłaś. I tutaj masz bardzo dużą przewagę przed tymi młodymi dziewczynami, które mimo tego, że urodziły się z telefonem w ręku, to dopiero zaczynają działać. Mit numer 5. Z małego miasta nie ma szans się wybić. Mieszkając w małym mieście masz przewagę lokalną, masz niskie koszty utrzymania, a i tak możesz pracować z klientami z całej Polski. Dlatego nie martw się, lokalizacja może być Twoją przewagą, a nie Cię dyskredytować na rynku wirtualnych asystentek. Więc teraz tak, dziewczyny, podsumowując, rynek WA zdecydowanie nie jest nasycony. Jest nasycony profilami, ale nie profesjonalnymi usługami. Trendy grają na Twoją korzyść, digitalizacja, e-commerce, potrzeba specjalizacji, naprawdę jest się tutaj czym wykazać. Klienci często wolą nowe wirtualne asystentki, bo niosą świeżość, motywację, znajomość nowych narzędzi, a Twoja lokalizacja to jest Twoja mocna przewaga, nie przeszkoda. I najważniejsze, specjalizacja zamiast bycia WA do wszystkiego. Jeśli podobał Ci się ten odcinek, to zostaw łapkę w górę i koniecznie zasubskrybuj mój kanał. Kliknij też dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych filmów, bo szykuję dla Ciebie naprawdę fajne odcinki. A jeśli po tym dzisiejszym odcinku czujesz, że chcesz spróbować, ale nie wiesz, od czego zacząć, to koniecznie do mnie napisz. Pomogę Ci znaleźć Twoją niszę i zbudować strategię startu pracy jako wirtualna asystentka. Oferuję kurs dla początkujących wirtualnych asystentek od fundamentów aż po pierwsze płatne zlecenia z klientami. Albo jeśli wolisz indywidualne podejście, to mentoring 1 do 1, gdzie dopasujemy plan dokładnie do Twoich mocnych stron. A teraz dziękuję, że byłaś ze mną do końca i pamiętaj, Twoja przyszła klientka już istnieje. Czeka tylko, aż pokażesz jej, że możesz rozwiązać jej problemy. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.